Mercedes Vito, pokażę Wam, jak skasować inspekcję. Używamy tylko tutaj 0 i M. Włączamy sobie zapłon. Czekamy, aż pojawi nam się tutaj przebieg. Ok, włączamy teraz, przyciskamy 0 i trzymamy, tak 30 sekund około. Piknęło. Teraz mamy M i tutaj szukamy sobie, tu mamy wszystkie, takie jest ukryte menu, szukamy sobie, ile wlaliśmy, tu widać, pokazuje nam komputer. Tu mamy reset oil i teraz szukamy, tu jest norma reset na 29,31 albo 21,51. Ja na tą normę 51. Tam na bańce zawsze jest MB 22, 229, 51 albo 31. Trzymamy i wciskamy 0. Jeszcze raz. Dwa razy 0 szybko i skasowana inspekcja oleju. Dzięki.